Kiedy miłość boli, patrząc poza pozory. Czy kiedykolwiek czułeś, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, nigdy nie jesteś wystarczający dla kogoś, kto powinien kochać cię bezwarunkowo? Być może twoje osiągnięcia były umniejszane, a błędy wyolbrzymiane. To uczucie często nie pochodzi z dalekich relacji, ale z domu, od tych, którzy powinni być naszymi pierwszymi przewodnikami w życiu rodziców. Ale co, jeśli miłość ojca lub matki miesza się z kontrolą, manipulacją i egoizmem? Jak rozpoznać, że coś jest nie tak i, co ważniejsze, jak sobie z tym poradzić, nie nosząc w sobie winy czy urazy? Odpowiedź często kryje się nie tylko w psychologii, ale także w wierze. Kościół katolicki, ze swoją starożytną mądrością, oferuje drogę do uzdrowienia i odkupienia przez miłość Boga. I to właśnie będziemy dzisiaj eksplorować. W tym filmie odkryjesz nie tylko, jak rozpoznać oznaki narcystycznych rodziców, ale także jak wiara w Boga może być potężnym narzędziem do uwolnienia się, przebaczenia i podążania w pokoju. Czym jest narcystyczny rodzic? Narcystyczny rodzic to osoba, która przejawia przesadne poczucie własnej wartości, głęboką potrzebę podziwu i brak empatii wobec innych. Kiedy te cechy są obecne u rodziców, wpływ na dzieci może być niszczący. Narcystyczni rodzice postrzegają swoje dzieci jako przedłużenie siebie, projektując na nie własne oczekiwania i niespełnione potrzeby. Nie widzą dziecka jako odrębnej jednostki, ale jako odbicie własnych ambicji i pragnień. Biblia uczy nas o prawdziwej miłości w jednym liście do Koryntian trzynaście, cztery myślnik siedem. Miłość cierpliwa jest, miłość łaskawa. Nie zazdrości, nie szuka pokłasku, nie unosi się pychą. Nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. To jest rodzaj miłości, do której Bóg nas powołuje. Kiedy doświadczamy czegoś przeciwnego w domu, naturalne jest odczuwanie zamieszania i bólu. Oznaki i zachowania narcystycznych rodziców. Rodzice narcystyczni często wykazują zachowania, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się normalne. Jednak z czasem dostrzegamy pewien schemat. Pierwsze, brak empatii, nie potrafią wczuć się w sytuację dziecka, unieważniając jego uczucia. Drugie, manipulacja emocjonalna, wykorzystują poczucie winy i strach do kontrolowania. Trzecie, rywalizacja z własnym dzieckiem, czują się zagrożeni sukcesem dziecka. Czwarte, ciągła potrzeba podziwu, domagają się nieustannego uznania, nie oferując w zamian wsparcia emocjonalnego. Piąte, ignorowanie granic, naruszają prywatność dziecka, nie szanując granic emocjonalnych i fizycznych. Ból spowodowany tymi zachowaniami często prowadzi do poczucia winy, jakby dziecko było odpowiedzialne za dysfunkcyjną relację. Ale Jezus uczy nas w Ewangelii W G Święta. Jana godzina ósma trzydzieści dwa. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
Rozpoznanie tych schematów to pierwszy krok do uwolnienia. Spojrzenie Kościoła katolickiego na toksyczne relacje rodzinne. Kościół katolicki zawsze podkreślał znaczenie szacunku i harmonii w relacjach rodzinnych. Czwarte przykazanie mówi: czci ojca swego i matkę swoją. Kropka. Ale co to znaczy czcić, gdy dochodzi do przemocy emocjonalnej? Cześć nie oznacza akceptacji złego traktowania ani poddawania się relacji, która niszczy duszę. Święty Augustyn powiedział: kochaj i rób, co chcesz. Ta miłość zaczyna się od szacunku do samego siebie i godności, które Bóg nam nadał. Kochać narcystycznych rodziców nie oznacza pozwalania im na krzywdzenie nas, ale modlitwę za nich i poszukiwanie dystansu, aby zachować zdrowie psychiczne i duchowe. Kościół zaprasza nas do poszukiwania pokoju, ale przypomina również, że Bóg jest kochającym Ojcem, który nas chroni i prowadzi. Biblijne historie i przykłady przezwyciężania trudności dzięki wierze. Biblia, w swojej głębi, nie ukrywa złożoności relacji rodzinnych. Znajdziemy tam przykłady miłości bezwarunkowej, ale także zazdrości, manipulacji i odrzucenia w kręgu rodzinnym. Pierwszy Józef i jego bracia, ból odrzucenia i odkupienie przez wiarę. Historia Józefa, sprzedanego przez własnych braci, przypomina, że nawet w obliczu zdrady, wiara w Boga prowadzi do odkupienia. Choć knuliście zło przeciwko mnie, Bóg zamienił to w dobro. Rodzaju pięćdziesiąt, dwadzieścia. Drugi Saul i Dawid, zazdrość przywódcy. Król Saul prześladował Dawida z powodu zazdrości. Ta historia ukazuje, jak narcystyczni rodzice mogą rywalizować ze swoimi dziećmi. Nie podnoś ręki na pomazańca pańskiego. pierwszy Samuela dwadzieścia cztery, sześć. Ciąg dalszy, duchowa droga do uzdrowienia i przebaczenia. Trzecia przypowieść o synu marnotrawnym, obraz miłosiernego ojca. W przeciwieństwie do toksycznych relacji rodzinnych, Jezus przedstawia nam przypowieść o synu marnotrawnym, Ełka piętnaście, jedenaście myślnik trzydzieści dwa. Ojciec z tej przypowieści symbolizuje miłość Boga, miłość, która jest bezwarunkowa i przebaczająca. Syn, który zmarnował swój majątek, wraca z poczuciem winy i wstydu, spodziewając się kary. Jednak ojciec przyjmuje go z otwartymi ramionami. Ta historia to przypomnienie, że nawet jeśli nasze relacje z rodzicami są trudne, Bóg jest ojcem, który zawsze nas przyjmie. Lekcja duchowa. Jeżeli nie otrzymujesz miłości i akceptacji od ziemskich rodziców, znajdź pocieszenie w Bogu, który kocha cię takim, jakim jesteś. Ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Ełka godzina piętnasta dwadzieścia cztery. Święci, którzy przezwyciężyli trudne relacje rodzinne. W życiu świętych znajdujemy inspirację do radzenia sobie z toksycznymi relacjami. Oto przykłady tych, którzy w obliczu rodzinnych trudności wybrali drogę miłości, cierpliwości i przebaczenia. Pierwsze święta Rita z Kaści, siła modlitwy w trudnych relacjach. Święta Rita była żoną agresywnego i porywczego mężczyzny.
Przez lata modliła się o jego nawrócenie, zachowując spokój i zaufanie Bogu. Po latach mąż zmienił swoje życie, ale trudne relacje pozostawiły ślad w jej sercu. Lekcja duchowa. Modlitwa ma moc przemiany serc, nawet tych najbardziej zatwardziałych. Rita przypomina nam, że uzdrowienie często zaczyna się od cierpliwego oczekiwania i oddania swojej sytuacji w ręce Boga. Panie, uczyń mnie narzędziem Twego pokoju. Święta Rita z Kaści. Drugie święta Monika, wytrwałość w modlitwie za rodzinę. Święta Monika była matką święta Augustyna, który w młodości odrzucił wiarę i żył w grzechu. Monika przez lata modliła się o jego nawrócenie, aż w końcu jej modlitwy zostały wysłuchane. Lekcja duchowa. Nie trać nadziei, nawet jeśli relacje z rodzicami lub dziećmi wydają się beznadziejne. Modlitwa i wytrwałość przynoszą owoce w czasie, który zna tylko Bóg. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. M T godzina dwudziesta czwarta trzynaście. Jak rozpoznać i przerwać cykl toksyczności? Pierwsze, ustalanie zdrowych granic. Jednym z najważniejszych kroków w radzeniu sobie z narcystycznymi rodzicami jest ustalenie granic. Pozwól sobie powiedzieć nie bez poczucia winy. Ustal czas, który spędzasz z rodzicami i szanuj swoje emocjonalne potrzeby. Zrozum, że dystans nie oznacza braku miłości, czasem jest konieczny dla zdrowia psychicznego i duchowego. Refleksja biblijna. Tak, tak, nie, nieco ponadto, pochodzi od złego. M T godzina piąta trzydzieści siedem. Druga modlitwa o uzdrowienie relacji. Modlitwa to nie tylko rozmowa z Bogiem, ale także narzędzie uzdrowienia wewnętrznego. Polecane modlitwy. Nowenna do Matki Bożej rozwiązującej węzły w intencji trudnych relacji rodzinnych. Koronka do Miłosierdzia Bożego, uzdrowienie emocjonalnych ran. Adoracja Najświętszego Sakramentu, chwile spędzone na cichej modlitwie przynoszą pokój serca. Panie, ulecz moje serce i duszę, abym kochał tak, jak Ty nas kochasz. Trzecie, poszukiwanie wsparcia wspólnoty. Nie musisz przechodzić przez to sam. Wspólnota parafialna, spowiedź i kierownictwo duchowe mogą być potężnym wsparciem w trudnych chwilach. Refleksja. Gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. M T godzina osiemnasta dwadzieścia. Przebaczenie klucz do wolności duchowej. Przebaczenie narcystycznym rodzicom nie oznacza, że ich działania były właściwe. Przebaczenie to akt uwolnienia własnego serca od ciężaru gniewu i bólu. Jak przebaczyć, gdy ból jest wielki? Pierwsze, rozpocznij od modlitwy. Proś Boga o siłę do przebaczenia. Drugie, powierz imię rodzica Bogu. Wypowiadaj jego imię w modlitwie, prosząc o błogosławieństwo i przemianę serca. Trzecie, zaufaj procesowi. Przebaczenie jest procesem, nie musi się wydarzyć natychmiast. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
M T godzina szósta dwanaście. Uzdrawiająca moc sakramentów. Spowiedź święta daje nie tylko odpuszczenie grzechów, ale także uzdrowienie duszy. Eucharystia, przyjmowanie ciała Chrystusa wzmacnia nasze wnętrze i daje siłę do przebaczenia. Namaszczenie chorych nie tylko dla chorych fizycznie, ale także dla tych, którzy doświadczają bólu psychicznego i duchowego. Droga do uwolnienia. Bóg pragnie, abyś był wolny od bólu przeszłości. Rozpoznaj oznaki narcystycznych zachowań. Ustal zdrowe granice. Módl się o przebaczenie i uzdrowienie. Znajdź wsparcie we wspólnocie i sakramentach. Pamiętaj, choćby ojciec i matka mnie opuścili, Pan mnie przygarnie. P S dwadzieścia siedem, dziesięć. Bóg jest najdoskonalszym Ojcem, który nigdy cię nie opuści. Jeśli ten temat dotknął twojego serca, zachęcam do kontynuowania tej drogi modlitwy i refleksji. Nie jesteś sam. Bóg idzie obok ciebie, prowadząc ku uzdrowieniu i pokojowi.